Witajcie na kanale Ekwipunek Dźwigany Codziennie. Kolejna superprodukcja w pięknych okolicznościach przyrody. Padały pytania odnośnie y, mojego survival kitu. Więc będzie dzisiaj film, przepraszam, coś mnie dziabnęło. Będzie dzisiaj film o moim survival kicie. Survival kit taki, y, wersja zero zero któraś tam, bo jest modyfikowany, był modyfikowany, będzie pewnie modyfikowany nieustannie. Stalowa puszka klasycznie, nie klasycznie, że nie po altoidsach, jak Amerykanie mają w zwyczaju robić. Puszkę dostałem od małżonki, po czymś tam, nie pamiętam po czym, ale jest bardzo wygodna, jest pojemna. Ma wysokości około pewnie dwadzieścia milimetrów, długości około dwunastu centymetrów, szerokości pewnie około sześciu. O, na oko. Zrobimy zbliżenie, ale zaraz. Na początku o tym, co się znajduje na zewnątrz. Na zewnątrz są też po amerykańsku. Amerykanie mówią na to Ranger Bands. Jest to nic innego jak y, taktyczna, y, pocięta na bardzo nierówne kawałki dętka rowerowa. Przedziurawiona, bo my nie niszczymy rzeczy, które nadają się do użytku, więc ona już była nieużyteczna, więc zrobiłem sobie z niej Ranger Bandsy. Czyli gumki, recepturki takie w wersji heavy duty. Otwieramy. Gumek jest kilka, gumek, gumki mają zastosowania też bardzo różne. Można zrobić z nich antypoślizgowe nakładki na buty. Można, y, bardzo fajnie się rozpalają, co prawda kopcą obrzydliwie, ale, ale pomagają przy rozpalaniu ognia w trudnych warunkach. Puszka dodatkowo oprócz Ranger Bandsów, które właściwie nie zabezpieczają jej w żaden sposób. Kawa. Powiedziałem na początku o kawie, nie powiedziałem o kawie.
Nie.
Kawa jest, proszę Państwa, podstawowym tutaj elementem działania naszego w terenie. Łyżka zawinięta, żeby sobie nie wydziubać oka, bo bezpieczeństwo jest najważniejsze w naszych superprodukcjach. Wracamy do puszki, dobra, nie będziemy ściemniać. Ranger Bandsy, czyli gumki recepturki heavy duty. Puszka zabezpieczona. Mam nadzieję, że to y, jej wodoodporność poprawia. Taśmą elektroizolacyjną w kolorze nietaktycznym, bo białym. Robimy zbliżenie. No więc tak, rozpakowujemy mojego survival kita. On jest złochany, bo jest używany, bo jest noszony. Od czasu do czasu coś jest z niego wyciągane, bo przecież zawsze czegoś zapomnimy. Albo coś jest y, potrzebne na gwałt. Taśmy elektroizolacyjnej dałem dużo, żeby można było ją wykorzystać. No, ciężko ją wykorzystać powtórnie, ale no ale, ale. Otwieramy puszkę. Na początku to, co znajduje się na wieczku, czyli kawałek duct tape'a, czyli taśmy też heavy duty. Tutaj y, mam nadzieję, że zobaczycie. Przyklejone do wieczka puszki jest duża igła.
Taka do cerowania. Mała igła do szycia. Bardzo mała, czyli w ekstremalnie y, ciężkich sytuacjach może posłużyć też jako zacerowanie pacjenta. Jest też przyklejony nowy noż, y, ostrze nożyka do tapet, bo też jest mocno uniwersalnym narzędziem. Jak się uprzeć, to nawet można z tego później na, połamać na kawałki, zrobić groty, może służyć jako skalpel, może służyć jako ostrze. No, wiele ma zastosowań, wiadomo. Tu też są w rogu przyklejone, mam nadzieję, że to widać. Przyklejone są e, haczyki na ryby. E, troszkę mniejszych, troszkę większych, ale nie ma żadnych wielkich, ogromnych, bo w takich sytuacjach nie potrzeba haków na suma albo błystek na siedemdziesięciokilowego szczupaka. Łyczek kawki. I jedziemy dalej. W moim kicie mam, w puszce przetrwania, bo survival kit to w ogóle nie brzmi. Tym bardziej u nas. Odsunę sobie gumki. Włożyłem foliowe rękawiczki. Takie one są gdzieś tam dodawane, chyba żonie podebrałem od farbowania włosów, mi się wydaje. Nie pamiętam, ale, ale je włożyłem, bo się mogą przydać. Czasem nie chcemy dotykać krwi nieznajomego albo a trzeba. Więc rękawiczki. Najbardziej kontrowersyjna z, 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 że tak powiem, elementów, naj, najbardziej kontrowersyjny z elementów survival kitu, czyli prezerwatywa. Raz, że jeżeli się spotka w lesie jakiegoś na przykład przystojnego niedźwiedzia, to trzeba być zabezpieczonym. <laughs> Dwa, że może służyć chociażby w połączeniu z, ze zwykłą skarpetką jako pojemnik na wodę awaryjny. No ma wiele zastosowań. Może służyć jako guma do, nie wiem, do procy. Ma naprawdę bardzo wiele zastosowań, więc po prostu ją tu noszę. Yy, może komuś się nie spodobać to, że noszę przy sobie prezerwatywę, ale ją noszę, bo wiem, że może się przydać. Poza tym drucik miedziany. Sporo tutaj jest go, kilka metrów. Wiem, że oglądają mnie zawodowcy, więc nie będę tłumaczył, do czego może się przydać y, drucik miedziany i jak wiele ma zastosowań. Zrobimy sobie miejsce. Zapalniczka. Y, miałem dużego bika, big bika tak zwanego. Y, zmieniłem go na małego cricketa. Też bardzo dobrze działa. Jest malutki. Po prostu stwierdziłem, że w puszce przetrwania nie ma sensu zajmować tyle miejsca dużym bikiem i zmieniłem go na mini zapalniczkę. Poza tym, co tu jeszcze mamy? Mamy latareczkę. Latareczkę nawet ostatnio ją dołożyłem, miałem inną, a dołożyłem ją, dostałem ją od Michała w prezencie, za co Ci bardzo serdecznie dziękuję, Michał, i Cię pozdrawiam. Stoi dwa metry dalej, więc słyszy na pewno. E, latareczka, ona akurat ma y, takie funkcje jak ma dzyndzelek, żeby zapiąć sobie karabinek, laniarda, ob-, obojętnie co. W każdym razie tutaj tego nie, nie stosowałem, bo, bo już nie chciałem zajmować miejsca, ale ma, nie wiem, czy to będzie widać, ma laser. <laughs> Ma laser, trafiłem. Ma laser, ma U V-kę.
I ma zwykłe białe światełko, dosyć mocne, bardzo fajna mikrolatareczka, taka niemarkowa, ale, ale w sytuacji awaryjnej źródło światła jest czasem niezbędne, chociażby żeby podejrzeć mapę, cokolwiek, żeby gdzieś zajrzeć. Żyłka wędkarska, też tu jest jej parę metrów, dosyć sporo jej nawinąłem, zabezpieczona, żeby się nie plątała i nie rozwijała taśmą elektroizolacyjną. Nie wiem, jak to układać, żebyście widzieli, ale tak jakoś to zrobimy, żeby to miało ręce i nogi. Odsuniemy kawę, ale najpierw jeszcze łyczek. O, mam nadzieję, że będzie widać. Co mam? Mam naszej produkcji oczywiście fantastyczne zapsy. Sztuk dwie. Zapałki zabezpieczone, owinięte watą, zabezpieczone woskiem. Zapałki zniczowe, czyli te grube, duże. Uważam, że super opcja do survivalu takiego y, survival kita, czy, czy puszki przetrwania. O, puszka przetrwania mieliśmy nazwać. Trytytka, czyli zip tie, jeden. Olinowanie jest bardzo ważne, więc, więc tutaj wrzuciłem jedną w razie draki. Poza tym, przepraszam, posklejało mi się. Knocik od świeczki nawoskowany, który też może mieć wiele zastosowań. Nie będę tłumaczył, bo szkoda czasu na filmie. W każdym razie knocik od świeczki. Kompasik guzikowy. Kompasy guzikowe zazwyczaj nie działają, pokazują północ tam, gdzie akurat <laughs> chcecie, żeby wskazywały północ, ale ten sprawdzałem z dużym kompasem Silwy, działa w miarę uczciwie. Dołożyłem tutaj też z, yy, zabrane z pewnego znanego marketu budowlanego metrową papierową miarkę, bo też czasem, żeby coś odmierzyć, czy żeby coś sprawdzić na mapie, może się przydać uczciwa miarka. Mamy tu też tak, troszeczkę dratwy, czyli takiej grubej nici z, z plecionki. Bardzo fajna, wytrzymała rzecz, może się przydać. Też ma bardzo wiele zastosowań. Co poza tym? A, słuchajcie. Nie widziałem, żeby ktoś tego używał w Survival Kicie, albo mi umknęło, ale ja do swojego Survival Kitu, którego często używam w ogóle jako, jako potrzeby mojej, spełnienie, to jest kawałeczek, kawałek, sorry, miałem się nie pieścić, przepraszam was, nie chciałem powiedzieć kawałeczek. Chciałem powiedzieć kawałek? Kawałek yy, pałeczki klejowej, pałki klejowej, przepraszam. <laughs> Kawałek yy, kleju do stosowania na gorąco, wystarczy go podgrzać zapalniczką, ma super dużo zastosowań, w super wielu rzeczach się przydaje, w połączeniu na przykład z gumką taką yy, z dętki rowerowej może załatać schronienie chociażby, my używamy tarpów, więc może się przydać. Można przymocować wiele różnych rzeczy, to jest bardzo mocne, fajne rozwiązanie i polecam. Więc kawałek pałki, zależy ile wam się zmieści do Survival Kitu, ja mam, nie wiem, może to są z cztery centymetry.
Dodatkowo mam też w puszce mam dwa źródła pisadu, pis, pisania. Wrzuciłem ołówek, ale ołówek ma pewne ograniczenia. Nie po wszystkim chcę pisać. Czasem możemy chcieć zanotować coś na sobie albo na czymś, na czym ołówek po prostu nie chce pisać. Więc mam ołówek, ale dorzuciłem też yy, wkład. <clears throat> Wziąłem akurat taki z troszeczkę grubszą końcówką, żeby się nim wygodniej pisało. Końcówkę zabezpieczyłem koszulką termokurczliwą, żeby mi się tutaj nie wylewał e, tusz. Poza tym jest troszeczkę wygodniej pisać. Pełnoprawny długopis, w razie czego macie go przy sobie. Polecam. Nic nie waży, nie zajmuje prawie nic miejsca. Poza tym, słuchajcie. Mamy dwie duże agrafki do pierwszej pomocy, do, do mocowania różnych rzeczy, do naprawy odzieży, schronienia, czasem do przymocowania czegoś. Agrafki też mają wiele zastosowań, jak wszystko, co starałem się umieścić w swojej puszce. Włożyłem dwa duże spinacze. Bardzo fajny zapas mocniejszego drutu, który można naostrzyć, który można wyginać. Mocna, fajna rzecz, też ma wiele zastosowań, może się przydać. Wrzuciłem szpatułkę, nie pamiętam od czego ona była, w każdym razie e, często takie szpatułki pomagają mi właśnie przy używaniu chociażby e, tych pałeczek klejowych. Fajna rzecz, też może się przydać. Więc ją wrzuciłem, bo jest płaska i było na nią miejsce. Bardzo ważna rzecz w survival kicie, uważam, czy w puszce przetrwania, zabezpieczona, <coughs> przepraszam, zabezpieczona też koszulką termokurczliwą, ale nie nagrzaną, tylko wsunięta. Pinceta. Pinceta do, yy, przede wszystkim do usuwania ciał obcych. Czasem zdarzy się tak, że, że zwykła drzazga, czy cierń, czy cokolwiek innego wbity w stopę może nas unieruchomić, spowolnić, czasem zatrzymać na stałe, więc, więc uważam, że pełnoprawna pinceta czy penseta, nie wiem jak to się mówi tak naprawdę, możecie mnie poprawić w komentarzu. To jest bardzo ważny element w puszce przetrwania. W pierwszej pomocy, w usuwaniu kleszczy, usuwaniu ciał obcych. Naprawdę, moim zdaniem, rzecz niezbędna. Dlatego ją tu mam. Mam dwa plasterki. <clears throat> Dwa plasterki. Głównie dla syna. Ale czasem, żeby, żeby zasłonić zranienie, też są potrzebne. Zawsze mam przy sobie y, apteczkę pierwszej pomocy. Część mojego plecaka jest y, e, po prostu przeznaczona na, na materiały do pierwszej pomocy. <clears throat> Amatorskie, półprofesjonalne, część z nich jest profesjonalna, pewnie zrobimy niebawem o tym osobny filmik, bo, bo tego jest dużo. Jest to bardzo ważna sprawa w terenie, właściwie zawsze jest to bardzo ważna sprawa, więc uważam, że, że należy się tej tematyce oddzielny, oddzielny film. Plasterki. Mam też, gdzieś tam pokazywałem na jednym z naszych <clears throat> poprzednich filmików, też dostałem od syna soczewkę Fresnela, czyli w słoneczne dni dodatkowe źródło ognia. Też ważna rzecz, soczewka Fresnela. Co mam tu jeszcze? <clears throat> Też w koszulce termokurczliwej Nie wiem, może z półtora metra nici dentystycznej. Bardzo, bardzo mocna sprawa. Bardzo wiele zastosowań, od czyszczenia zębów po zszywanie ran w sytuacji ekstremalnej. <clears throat> Nie, nie polecamy się, nie polecamy generalnie szycia się samodzielnie, jeżeli nie ma takiej potrzeby. Termokurcz, bo termokurcze też mogą zawsze się przydać. Więc nić dentystyczna. Mam też karteczki, <clears throat> gdyby trzeba było komuś zostawić informację, gdyby trzeba coś było rozrysować typu prowizoryczną mapę, więc karteczki. Kartki, sorry. <clears throat> Nie chciałem powiedzieć karteczki. Pomyliło mi się. Mam złamane ostrze od jakiegoś starego scyzoryka. Folderka właściwie. W razie draki. Też nie zajmuje wiele miejsca, bo jest płaskie. I waży, troszkę waży, jak na inne elementy <clears throat> w porównywaniu. Jest bardzo ostre, ale może się przydać. Można naciąć kijek, zrobić z tego ostrze, tym bardziej, że mamy duct tape'a, mamy wiązania, więc, więc można, można to wykorzystać w różnoraki sposób. Mamy tutaj przyklejone ostrze od nożyka do tapet, ale, ale takie właściwie pełnoprawne ostrze uważam, że też powinno się tutaj znaleźć. Źródło ognia, źródło światła, ostrze. <clears throat> Uważam, że to są podstawy podstaw, jeżeli chodzi o jakiekolwiek. Tutaj już nic nie ma. Wytrzepię puszkę, bo troszeczkę wosku się wykruszyło. O naszą taktyczną skórę. To jest puszka. Puszka blaszana, więc w razie czego można ją wykorzystać jako awaryjny chociażby kubek. Mamy jeszcze tutaj woreczek strunowy, worek <clears throat> strunowy, przepraszam, worek strunowy zawierający awaryjne podpałki. Pokażę Wam, bo jeden patent tutaj też sobie tam gdzieś umyśliłem. W każdym razie w tym worku zabezpieczone są. Wziąłem dwie draski z pudełka zapałek, skleiłem je taśmą dwustronnie klejącą. Bo jak się ma zapałki, a nie ma się draski, to się jest w głębokiej... Ech, jak to ładnie powiedzieć?
Potrzebie.
Depresji. <laughs> W głębokiej depresji można się znaleźć, jeżeli ma się zapałki, a nie ma się ich o co potrzeć. Te zapałki nie działają tak jak niektóre, że się zapalają od wszystkiego. Je trzeba potrzeć na drasce. Więc mam draskę zabezpieczoną w woreczku, wiadomo. Wilgoć. Draska podwójna, dwustronna. Mamy zwęgloną bawełnę, która jest jednym z najbardziej genialnych w ogóle tematów, jeżeli chodzi o rozpalanie ognia, moim zdaniem. Mamy zwęgloną bawełnę i mamy, na końcu wam pokażę mój patencik. Czekajcie, tylko go wytrzepię stąd. Troszeczkę jeszcze zwęglonej bawełny. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj, słuchajcie, mam wacik. Taki normalny <clears throat> wacik kosmetyczny to się chyba nazywa. Mocno zrolowany. Owinięty też dratwą.
Bardzo fajna rzecz. <clears throat> Bardzo fajna rzecz. Bardzo ładnie łapie ogień od krzesiwa, od, od czegokolwiek. Mamy tu dodatkowy też y, jeszcze zapas sznureczka. Sznurka! Mamy tu taktyczny zapas das sznurka. E, I mamy y, właśnie ten wacik, który można roz, ro, rozplątać. Można go używać w ten sposób, jako skondensowane paliwko takie. Można go rozplątać i, i podzielić na przykład na kilka razy. I to wszystko właściwie, co mam w mojej puszce przetrwania. Można by było dołożyć do tego sporo rzeczy, które na pewno się przydadzą, ale byłoby to kosztem zwiększenia puszki. Ja tą puszkę chcę mieć w tym formacie, żeby zawsze można było ją mieć w kieszeni, nawet jeżeli stracimy plecak, nawet jeżeli stracimy jakiegoś paucza, którego mamy przy sobie, to, to nóż, który mam zawsze przypięty na stałe do siebie, plus ten zestaw pozwoli mi na jakieś tam przetrwanie. Jestem daleki od, od takiego robienia puszek przetrwania, jak robią właśnie dużo, dużo widziałem filmów na YouTubie o puszkach przetrwania. Znajdują się tam rzeczy takie, które tak naprawdę pewnie nigdy się nie przydadzą. Ja nie lubię dźwigać zbędnego sprzętu. Ta zawartość wiem, że może się przydać zawsze, w każdych warunkach, nie tylko w lesie, może się przydać też w mieście. Dużo z tych, z tych rzeczy może przydać się nam zawsze. I co? I bardzo fajnie byłoby, gdybyście robili swoje puszki przetrwania. Są, robienie puszki przetrwania jest ważne jeszcze z jednego takiego względu, którego większość ludzi nie zaznacza. Jeżeli się przygotowuje swoją puszkę przetrwania, to się myśli o tym, co może być potrzebne w sytuacji awaryjnej. To jest bardzo ważne. Samo myślenie o tym i samo przygotowanie puszki przetrwania powoduje, że chcąc nie chcąc zbieracie wiedzę i, i, i możecie być mniej zaskoczeni w sytuacji awaryjnej. Tak wygląda moja puszka przetrwania. Mam nadzieję, że yy, wyczerpuję temat pytań. Będzie modyfikowana na bieżąco, pewnie za pół roku nagramy filmik, gdzie zawartość się zmieni. Nie wiem, czy diametralnie, może po prostu dojdzie kilka rzeczy, może zmienię puszeczkę na odrobinę większą puszkę. Ale, ale ona jest mocno uniwersalna. Ten zestaw jest mocno uniwersalny, też jest przemyślanym zestawem. Myślę o niej często, myślę o zawartości często. I wam też to polecam. Dzięki, słuchajcie, za to, że dobrnęliście do końca kolejnej naszej superprodukcji ekwipunku dźwiganego codziennie. Bierzemy się za kolejny filmik. Zapraszamy. Do zobaczenia.